Siemano, dzisiaj drugi dzień Grand Prix Sopot Gdynia, czyli górskich samochodów, czyli górskich samochodowych mistrzostw Polski w Sopocie, nad morzem. E, w tym roku nie organizacyjnie, tylko z takim małym potworkiem. Zaraz będziecie mogli go zobaczyć na przebitkach. E, pokazujemy, że w klubie otwiera nam się sekcja motocyklowa, więc będzie można potrenować, pojeździć takimi oto e, albo takimi maszynami, albo e, maszynami mocniejszymi. To, co kto ma, tak go przyjmiemy. E, będziemy robić jakieś pojeżdżawki, jakieś rozmowy, może jakieś szkolenia, zobaczymy. A więc e, zapraszam do oglądania.
Martyna Serafin, yy, którą nie Uwaga, bo stoję. Nie będziemy mówili tej nazwy, którą przed chwilą powiedziałem, jak się nazywa tego typu motocykl, bo to będzie y, zadanie konkursowe. Dorośli nie podpowiadają. Mówiłem, jak się takie motory małe nazywają. I to bez wymieniania tej nazwy, y, chociaż ten dalszy ciąg możesz wymienić. Opowiedz coś o tym samochodzie, opowiedz, jak wyglądają Mistrzostwa Polski na tak małych y, motocyklach, y, jak szybko to jeździ, ile ma koni mechanicznych. Takie typowe pytania facetów.
Tak więc jeżeli chodzi o moc, to jest w okolicach piętnastu koni, w zależności od modelu. Wydaje się niedużo, z tym, że ten sprzęt waży niecałe siedemdziesiąt kilo i bardzo dobrze skręca, więc jak są małe tory, wąskie, no to tym faktycznie można bardzo szybko pojeździć. Tutaj no nie może się za bardzo rozpędzić, bo prędkość maksymalna jest w okolicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc na taką trasę jak mamy tutaj w Sopocie i w Gdyni to jest za duża, za mała prędkość, ale jak na małym torze kartingowym to jest świetna zabawa, można naprawdę szybko pojeździć, można się zmęczyć, można się wytrenować.
A powiedz, żeby startować w wyścigach takich zawodowych, trzeba mieć licencję. Jak się zdobywa licencję w sporcie motocyklowym? Bo w samochodowym wiemy, trzeba albo uczestniczyć w konkursowych jazdach samochodowych, zbierać sobie punkciki i po trzech takich K J S-ach i zdanym egzaminie ma się licencję tą podstawową kierowcy rajdowego czy wyścigowego. A w motocyklach?
W motocyklach w przypadku pitbike'ów jest potrzebna licencja motocyklowa A i zdobywa się ją, trzeba pójść na kurs, kurs z egzaminem na licencję. Tam się zdaje teorię, a później na treningu, na wyścigu, jak dobrze pamiętam, trzeba pojechać siedemdziesiąt procent czasu wyścigowego i wtedy dostaje się licencję.
I jeszcze jedno pytanie, bo to nie jest wielka maszyna, w związku z czym od jakiej dolnej granicy wiekowej można startować takim motocyklem?
Jak dobrze pamiętam, to jest od siódmego roku życia, tylko są troszeczkę mniejsze maszyny. Ta, która tu jest, no to już od szesnastego roku życia, jak dobrze pamiętam. W międzyczasie oczywiście jest jeszcze pojemność sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt, więc od najmłodszych lat można już zacząć startować.
Fajnie, fajne chłopaki.